Sprawność w tym zadaniu jest dana, ale jak powszechnie wiadomo, tego typu zadania rozwiązuje się tak, jakby dana nie była. Muszę zapisać sobie wzór na sprawność, zobaczyć, jak i od czego ona zależy, żeby móc w ogóle wykorzystać te dane. No to sprawność. Sprawność czajnika będzie określać, jak dobrze czajnik robi to, co ma robić, a on ma wrzucać energię elektryczną do wody. Energię dostarczoną wodzie oznaczę E H dwa O. A energię elektryczną oznaczę energia L, jak elektryczna. Mogę sobie porozpisywać. Energia dostarczona wodzie to ciepło właściwe wody razy masa wody razy zmiana temperatury oznacza zmianę temperatury dużym T, bo małe t będzie dla czasu zarezerwowane. Energia elektryczna to z definicji moc razy czas. Z definicji mocy. Przypomnę definicję mocy. Można zdefiniować o tak. I stąd widzę, że zamiast energii mogę wpisać moc razy czas. Robię tak. Patrzę, czy mam daną moc niespecjalnie. Jest dany opór i jest dane napięcie, więc muszę moc wyrazić inaczej niż tak jak to zwykle z prądem stałym, czyli inaczej niż U razy I. Korzystam z prawa Ohma. Wyznaczam sobie z niego to, co nie jest dane, czyli I. I to I podstawiam tutaj. Dowiaduję się, że moc to jest U kwadrat przez R. To se tu podstawię. Przepisuję na razie. No i razy czas. Ten czas mogę tu wpisać. Żeby nie było piętrowych ułamków, bo piętrowe ułamki to jest, wiadomo, wielkie zło. Pomnożę razy odwrotność. To pomnożę razy odwrotność mianownika. C M delta T R przez U kwadrat T. No i właściwie to tyle. Teraz mogę jeszcze raz na krzyż pomnożyć początek z końcem i dowiedzieć się, że C M delta T R to eta U kwadrat T. I stąd M to eta U kwadrat T przez C delta T R. No to do kalkulatora z tym. Wychodzi w przybliżeniu zero osiem pięć siedem, jeśli C wziąć cztery tysiące dwieście. No i w przybliżeniu pasującym do danych to będzie jeden kilogram. Podaję jedną cyfrę znaczącą w wyniku, bo najmniej dokładna dana ma tylko jedną cyfrę znaczącą. Może. Bo może to zero jest pewne, ale nie mogę tak sobie zgadywać.